Mały poradnik, jak pozbyć się kleszcza w sposób szybki i bezpieczny. Wygodnym narzędziem są kleszczołapki, które możemy kupić w sklepach zoologicznych, u weterynarzy i w aptekach. Należy pamiętać o tym, aby kleszcza wykręcać, dokonując przynajmniej jeden obrót. Nie należy kleszcza wyrywać, ściskać, dusić, bo może to spowodować zostawienie części kleszcza w rance lub zakażenie jej, jeżeli kleszcza przydusimy. Po usunięciu kleszcza upewniamy się, czy wyjęliśmy go w całości. Podczas usuwania kleszcza nie wolno go ściskać. Nie można również usuwać go przez zatapianie, czyli zalewanie olejem, alkoholem lub innymi cieczami. Kleszcza należy po prostu mechanicznie wyjąć w całości.